W środku pola, ale Auto Group wciąż z piłką. Teraz trochę więcej miejsca w środku boiska. Makowiczuk, Makowiczuk! Kapitalne uderzenie, bardzo szybko obrócił się napastnik Auto Group Polska. Obrócił się na swoją lewą nogę, uderzył. Już szybko Cetnar, bardzo jest, bardzo jest aktywny zawodnik z numerem dwadzieścia dwa w ekipie, w ekipie w zielonych koszulkach. Teraz dogranie Basałego w kierunku, żeby ten strzał był celny i żeby sprawić trochę problemów bramkarzowi, bramkarzowi gospodarzy. Strzał, fantastyczna parada bramkarza, bramkarza gospodarzy. Kilka już takich dobrych podań na, pod bramkę posłał. Zobaczymy, czy tym razem znowu będzie próbował podać, czy spróbuje uderzyć bezpośrednio. Uderzył, piłka po głowie Makowiczuka, ale nad poprzeczką będzie tylko rzut rożny dla... Dalekie wznowienie na Makowiczuka. Makowiczuk stanął przed kapitalną szansą. Sam na sam z bramkarzem, ale nie wykorzystał tej sytuacji. Już Nowakowski. Idziemy w drugą stronę. Nowakowski holuje piłkę, zagrał na prawo do Cetnara. Cetnar. Cetnar zdecydował się na uderzenie. Kolejny strzał Cetnara. Makowiczuk, Makowiczuk, strata, przejmuje Basałego, Basałego strzela! Broni to bramkarz, dobitka jeszcze na Końskiego, ale bardzo, bardzo punktów w tym spotkaniu na Koński. Nowakowski, już piłka na prawej stronie, jeszcze raz na Koński. Na Koński prze-, musiał przegrać to przez tył, bo już atakowany przez Makowiczuka. Teraz świetne zagranie, kapitalna szansa. Świetna piłka tutaj od... Piłka na Makowiczuka! Kapitalnie złożył się do tej główki, ale poprzeczka ratuje. I dać sobie szansę na to, żeby w końcówce tu jeszcze powalczyć o zwycięstwo. Florczak. Dobre uderzenie, ale myślę, że wyrasta tutaj na takiego lidera w tej formacji defensywnej. Teraz przejęcie w środku boiska. I co? I strzał, ale niestety w sam środek, niestety dla... Żeby, żeby nawet tam pa-, padła bramka samobójcza, ale kapitalnie też bramkarz po raz kolejny zachował, zachował się w obronie. Teraz Cetnar prowadzić do wyrównania. Cetnar jest! Wreszcie doprowadzają do wyrównania.